Jeżeli w Twojej firmie jest bardzo dużo klientów, którzy nie znają Cię, chcą tylko od Ciebie cenę, ofertę, na jutro proszę nam wysłać i się zastanowimy, i potem często nie kupują, to może się okazać, że mądra inwestycja w marketing B2B jest albo jedynym, albo jednym z niewielu rozwiązań, długoterminowych rozwiązań tego problemu. Cześć, nazywam się Szymon Negacz i witam Was na kanale Wise Business School, na którym tłumaczę trudne biznesowe zagadnienia w zrozumiały sposób. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o marketingu B2B, czyli o marketingu, który może stosować firma, aby pozyskać inną firmę. Ja w tym odcinku skupię się na dwóch kwestiach, to znaczy najpierw poopowiadam Wam, co się zmienia na rynku, jak ewoluuje rola handlowca, jak zmieniają się nawyki klientów, a w drugiej części tego odcinka podpowiem Wam, czy w związku z tym w Waszej organizacji warto zainwestować w marketing B2B, czy raczej lepiej go unikać. Czyli ten odcinek będzie idealny dla dyrektorów, dla menadżerów, też dla szefów marketingu, którzy zastanawiają się, czy ta inwestycja w marketing w naszym przypadku ma sens, czy też kompletnie lepiej tego uniknąć. Więc zachęcam Was do obejrzenia części merytorycznej dzisiejszego odcinka. No dobrze. Z każdej strony da się ostatnio słyszeć, że w ogóle biznes się zmienia co roku, co dwa. Pandemia bardzo przyspieszyła digitalizację przedsiębiorstw i w ogóle wszystko, wszystko ewoluuje i będzie ewoluować coraz szybciej. Ja co do zasady jako przedsiębiorca i konsultant się totalnie z tym zgadzam. Nie mam żadnej wątpliwości, że dokładnie tak będzie, ale żeby nie mówić na sucho, porozmawiajmy o konkretach. Mam tutaj ze sobą kilka badań. Przeczytam Wam te badania. Jestem ciekawy, co o nich pomyślicie. Badanie pierwsze. Zanim kupujący skontaktuje się po raz pierwszy ze sprzedawcą, może mieć już w 90% zakończony proces zakupu. To jest badanie Forrestera. To badanie nie pochodzi z Polski, ale wydaje mi się, że w Polsce może być to znacznie więcej niż 90%. I teraz z czego to wynika? Najczęściej wynika to z tego, że kupujący w tych czasach coraz bardziej boją się powierzyć swój wybór rękom handlowca. I nawet jeżeli nie wierzycie temu, co mówię, to jak idziecie do Euro, RTV, AGD albo innego sklepu, gdzie możecie kupić na przykład telewizor i pytacie handlowca, jaki telewizor by pan polecił i on bez namysłu mówi, mam dla pana idealny model, <laughs> no to ciekawy jestem, czy ile ma prowizji z tego konkretnego modelu. Niestety tracimy zaufanie do handlowców. Coraz rzadziej mamy przekonanie, że oni podpowiadają nam tą najlepszą możliwą opcję. Coraz częściej wolimy zaufać sobie samemu, co adresuje drugie badanie niezależnej firmy.
77% kupujących w kanale B2B nie skontaktuje się z handlowcem, dopóki samodzielnie nie zdobędzie więcej wiedzy na dany temat. To jest 77%. To są prawie wszyscy kupujący. Nie pogadają z handlowcem, będą go unikali, dopóki sami nie poczytają artykułów blogowych, nie poczytają recenzji, czy nie zobaczą takiego filmu na kanale, jak chociażby Wy teraz oglądacie. I to bardzo pięknie podsumowuje trzecie badanie. To badanie było firmy Corporate Executive Board. Teraz trzecie badanie, badanie firmy Pardot, które mówi o tym, że 78% kupujących zaczyna swój proces zakupu w wyszukiwarce Google. To znaczy, to już nie jest tak, że moim pierwszym odruchem jest to, że ja dzwonię do swojego znajomego handlowca, czy w ogóle szukam firmy, która mi pomoże. Absolutnie nie. Moim pierwszym odruchem jest to, że siadam, próbuję znaleźć swój problem, czytam, oglądam, słucham, czasami dzwonię do znajomego, ale to jest wasz pierwszy odruch. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że średnia długość wyszukania, jakby liczba słów wyszukania w wyszukiwarce Google w ostatnich 5 latach, 5 lat temu i 6, wynosiła lekko ponad 2 słowa, a obecnie wynosi ponad 4. Nauczyliśmy się świetnie szukać w wyszukiwarce, czujemy się bardzo niezależni. I obecnie jak wygooglujecie na przykład sukienka czerwona w grochy, rozmiar S, to nie dość, że ona wyskoczy, to jeszcze będzie można ją od razu kupić. Są też badania, które są trochę przerażające i pokazują, że na przykład na tak trudne tematy jak aborcja, jak eutanazja, jak inne religijne przekonania, jest bardzo łatwo manipulować poglądem całego społeczeństwa w zależności od tego, co pokazuje się pierwsze w Google na dane słowo. Bo ludzie dokładnie tak wyrabiają sobie zdanie. Ale żeby pogłębić ten problem, pokazać Wam, że te trzy badania to wciąż za mało, pokażę Wam czwarte, mojego ulubionego instytutu badawczego. To już jest czwarte badanie czwartej osobnej firmy. Chyba że wszyscy się mylą, jest też taka szansa, ale starałem się te badania dobrać tak, żeby były po wielu różnych firmach. I to jest badanie, które pokazuje, że jak klient spędza swój czas, klient B2B, kupując. I teraz uwaga, 27% tego czasu spędza na samodzielnym wyszukiwaniu rzeczy online. Najwięcej. Później 22% tego czasu spędza na spotkaniach w grupie zakupowej. Czyli jeżeli ja, prezes, dyrektor i ktoś tam coś chcemy kupić, to 22% czasu tego zakupu spędzimy na rozmowach sami ze sobą. <laughs> Czego my w ogóle potrzebujemy, o co nam chodzi. Później 18% z tego czasu przeznaczę na samodzielny research offline, czyli sam poszukam, ale już nie w online, 27% było w online, a zaledwie 17% spędzę na spotkaniach z handlowcami. To jest naprawdę niewiele. Jeszcze jak sobie wyobrazimy, że zazwyczaj tych handlowców i firm jest 4-5, to się okazuje, że każdy z nich ma 2-3% czasu na to, żeby przekonać klienta do swojej firmy. To jest naprawdę niewiele. Czasami za mało, żeby cokolwiek móc zdziałać. Pozostałe 16% to są inne aktywności, które klient robi w czasie zakupu. I teraz spójrzcie, mamy tak. Klienci najczęściej mają w 90% zakończony proces zakupu, kiedy kontaktują się z handlowcem. 77% z nich nigdy nie skontaktuje się z handlowcem, dopóki nie zdobędzie więcej wiedzy na dany temat. 78% zaczyna w B2B wszystko od wyszukania w Google, a obecnie klienci zaledwie 17% swojego czasu przeznaczają na spotkania z handlowcami. Przyznacie, że to przerażające. Ale na to nałożę kolejne badanie, czyli badanie, które jest firmy Forrester i to badanie ma bardzo uroczą nazwę, która jest w pierwszym kontakcie po prostu przerażająca, bo badanie nazywa się The Death of B2B Salesman. Firma, która je przeprowadziła, to firma Forrester. Jak wyszukacie to badanie, zresztą wrzucimy je w opisie. To badanie dzieli handlowców na 4 kategorie. Na osiach mamy dwa czynniki. Pierwszy czynnik to jest istotność decyzji. Czy ta decyzja jest bardzo ważna, czy relatywnie nieważna? A druga to skomplikowanie samego rozwiązania, które sprzedajecie. I Forrester dzieli handlowców na 4 kategorie. Kategoria pierwsza to tak zwani zbieracze. To są handlowcy, których najczęściej można spotkać w różnych działach obsługi klienta. Oni zbierają zamówienia. Po prostu czekają, aż wyślecie zamówienie na maila, czy zadzwonicie z zamówieniem. Bardzo wielu naszych klientów żartobliwie nazywa niektórych handlowców, że oni zamiast sprzedawać, to agresywnie czekają na zamówienia. Są też i tacy. Jakby odradzam <laughs> sprzedawać w taki sposób. Są też pokazywacze. I pokazywacze to wszyscy ci handlowcy, którzy muszą pokazać swoje rozwiązanie. Jadą do klienta, pokazują piękną prezentację. A jak pan tu naciśnie, to takie coś się robi. A jak pan tu coś zrobi, to jest takie coś. A ta maszyna ma tutaj to, a ten oprogramowanie ma takie coś, a ten produkt ma to i tamto. Czyli handlowcy pokazywacze. Trzecia kategoria to prowadzący. I to są osoby, które pomagają klientowi przejść zakup, czyli prowadzą klienta po ścieżce aż do zakupu i na przykład znajdziecie ich w banku. Jak chcecie wziąć kredyt, to co do zasady kredyt nie jest jakimś bardzo skomplikowanym rozwiązaniem, ale potrzebujecie kogoś po stronie banku, kto Was poprowadzi po tej ścieżce. Podobnie będzie z samochodem, podobnie będzie z innymi trudnymi, skomplikowanymi rozwiązaniami, które będziecie chcieli kupić. I ostatnia kategoria to handlowcy doradcy. I teraz uwaga.
Jeżeli zadam Ci teraz pytanie, która z tych kategorii Twoim zdaniem jako pierwsza zniknie z rynku, to odpowiedz sobie sam, a ja zaraz Ci odpowiem. Według Forrestera pierwsi znikną zbieracze. 2 lata temu w Stanach to jest ponad 1 milion zwolnień, bo najłatwiej jest zautomatyzować pracę tych konkretnych osób, jest najłatwiej doprowadzić do tego, że po prostu zautomatyzujemy ich pracę. Ale przecież, halo, w pandemii okazuje się, że kredyty to już można brać przy komputerze, samochód można zamówić przy komputerze. Za około 15-20 lat najprawdopodobniej prowadzący również stracą swoją rolę i nie będą w stanie pracować. I analogicznie jest z pokazywaczami. Kiedyś było dla nas nie do pomyślenia, żeby zamówić sobie buty przez internet, a teraz zamawiam buty, w środku jest naklejka, żeby je odesłać, żaden problem. Natomiast Forrester na szczęście mówi o tym, że jedna kategoria handlowców nie dość, że nie zniknie, to będzie coraz bardziej potrzebna, a są to handlowcy doradcy. I dlaczego? Dlaczego to oni, ich specyfika pracy będzie coraz bardziej potrzebna? A to dlatego, że obecnie na rynku jest tak wiele rozwiązań, jest tak wiele firm, jest tak wiele odcieni szarości wszystkiego, co się na rynku dzieje, że uwaga, 77% klientów B2B według Gartnera twierdzi, że ostatni ich zakup był albo bardzo skomplikowany, albo stresujący, trudny i nie wiadomo było co wybrać. I sobie przypomnijcie, jak ostatnio wymienialiście dostawcę, kupowaliście jakiś system informatyczny, wybieraliście CRM do swojej firmy. Rzeczywiście w większości te zakupy są po prostu trudne. I jaki z tego płynie wniosek? Wniosek z tego płynie taki, że konsumenci zaczynają kupować rozwiązania w trochę inny sposób niż kiedyś. To znaczy, sam szkielet procesu zakupowego jest bardzo podobny. Klient najpierw ma wyraźny problem, potem szuka sobie koncepcja, szuka sobie rozwiązania, które będzie najlepsze na ten problem. Później edukuje się z tego rozwiązania, czyli szuka informacji w internecie, albo spotyka się z handlowcem, albo czyta książki. Później podejmuje decyzję, że tak, zainwestuję w system CRM, albo tak, kupię nowy samochód. I dopiero później dokonuje zakupu. Ale to, co się wydarzyło, to wydarzyło się coś takiego, że klient te 4 etapy obecnie chce przejść po prostu sam. W coraz większej liczbie branż klient chce sam sobie wybrać koncepcję, chce sam się wyedukować, chce sobie sam zdecydować, nie chce, żeby żaden handlowiec mu w czymkolwiek pomagał. I obiecałem Wam, że w drugiej części tego odcinka podpowiem Wam, czy powinniście inwestować w marketing. I teraz tak, klient na ostatnim etapie procesu zakupu mówi tak: poproszę to, to, to i to, wycena na jutro.
Jeżeli takich zapytań w Waszej firmie jest najwięcej i oni na dodatek kupują, to znaczy wy robicie wyceny, ale klienci uciekają, kupują gdzieś indziej, decydują się kupić gdzieś indziej, to może oznaczać, że cały ten proces, który tutaj Wam narysowałem, oni przeszli sami, ale jakaś firma im pomogła. Bo tak naprawdę można byłoby powiedzieć, że Wy właśnie oglądając ten film się edukujecie. Jesteście na trzecim etapie procesu zakupu. Może kiedyś coś u mnie kupicie. Niekoniecznie na to nalegam, bo nie taki jest cel tego kanału, ale jestem przykładem firmy, a dokładniej rzecz biorąc cztery nasze firmy są przykładem tego, że my robiąc marketing pomagamy klientom przejść tą część procesu zakupu bez rozmawiania z handlowcem. Samodzielnie w niedzielę, wieczorem, kiedy ma ochotę. I teraz jeżeli w Waszej firmie takich zapytań na jutro poproszę wycenę i później niewielu decyzji jest dużo, to może się okazać, że inwestycja w marketing B2B będzie jedynym wyjściem, bo ten problem będzie się tylko z roku na rok pogłębiał. Klienci będą stawali się coraz młodsi, kupujący po stronie klienta, dokładnie rzecz biorąc, będą stawali się coraz młodsi. Coraz mniej chętnie będą rozmawiali z handlowcami, coraz mniej chętnie będą klikali formularz wypełnij, jeżeli chcesz poznać cenę i dowiedzieć się czegoś więcej. I ktoś do Ciebie oddzwoni. Coraz mniej chętnie będą to robić. I może się okazać, że marketing B2B jest koniecznością. Jaką koniecznością? Na przykład, żeby napisać artykuły na temat problemów klientów. Jeżeli klient będzie ich szukał, może trafi na Waszą firmę. Na przykład przygotować w internecie bardzo wyraźne wytłumaczenie, jak sobie radzić z poszczególnymi sytuacjami, na przykład na Waszej stronie internetowej. Może to być kanał YouTube'owy, może to być blog, może to być podcast, może to być jakiś materiał w PDF-ie, cokolwiek. Możecie tworzyć bardzo dużo materiałów edukacyjnych, które pomagają klientom zrozumieć, jak działa Wasz typ produktu, jak należy je wybierać, na co należy zwrócić uwagę. Możecie też produkować dużo materiałów, które finalnie pomagają klientom podjąć decyzję. I teraz uwaga. Uważam, że w Polsce aktualnie jest co najmniej kilkaset tysięcy przedsiębiorstw, które jeżeli teraz, dzisiaj, zaraz nie zaczną tworzyć marketingu w tym rozumieniu, to tak naprawdę siła pędu będzie pchała te firmy przez pewnie najbliższych lat kilka, natomiast ta siła pędu z roku na rok będzie coraz mniejsza. I na przykład ja jako firma, nasze firmy, na przykład Sellwise, firma doradcza sprzedaży i w marketingu B2B, jest najlepszym tego dowodem. My weszliśmy na rynek, na którym nikt albo prawie nikt nie robił tego marketingu, czyli nie prowadził klienta przez proces zakupu w inny sposób niż poprzez rozmowę z handlowcem. I my wchodząc na ten rynek, tradycyjny rynek i robiąc marketing, ale taki marketing z szacunkiem, edukujący, w którym rzeczywiście troszczę się o to, co mówię do Ciebie oglądający, Bo chciałem powiedzieć czytelniku, nie wiem dlaczego, <laughs> ale widzu, o, to jest to słowo. Ja nie nagrywałem na YouTube'a nigdy, więc nie znam jeszcze tych słów. Widzu drogi, mówię do Ciebie z szacunkiem, rzeczywiście staram się Ciebie czegoś nauczyć i w ten sposób, robiąc ten marketing od serca, po prostu trafiło do nas bardzo wielu klientów i w krótkim czasie staliśmy się jedną z największych firm doradczych, a w naszej specyfice sprzedaży i marketingu B2B obecnie jesteśmy największą firmą w Polsce. A nigdy nasz handlowiec nie czekał agresywnie na to, żeby dostać zapytanie z dnia na dzień i szybko coś wycenić dla klienta, tylko najczęściej rozmawiał z klientem, który już przychodził wyedukowany i po prostu chciał u nas kupić. Więc jeżeli w Twojej firmie jest bardzo dużo klientów, którzy nie znają Cię, chcą tylko od Ciebie cenę, ofertę, na jutro proszę nam wysłać i się zastanowimy, i potem często nie kupują, to może się okazać, że mądra inwestycja w marketing B2B jest albo jedynym, albo jednym z niewielu rozwiązań, długoterminowych rozwiązań tego problemu. No i teraz napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Czy w Waszej firmie marketing się rzeczywiście przyda, czy się nie przyda? Napiszcie też dlaczego. Jestem bardzo ciekawy tego, jakie są Wasze opinie na ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania, również umieśćcie je w komentarzu. Marketing B2B na tym kanale na pewno będziemy bardzo rozwijali. Na podstawie tego, co napiszecie w komentarzach, z dużą przyjemnością zaprojektuję kolejne odcinki. A tymczasem zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Dzięki temu nie pominiecie kolejnych odcinków. Pojawią się one u Was na wallu. Będziecie mogli od razu obejrzeć i dostać kolejną dawkę wiedzy. Zachęcam Was też do zostawienia lajka. To jest ponoć bardzo ważne na YouTubie. No i cóż, szalenie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!